Tutaj.
Właśnie nie wiem. Tutaj, nie?
Dajesz, chudy, dajesz! Tak, przechodź!
Łukasz Grodziecki, Bacha, zapraszamy do bramki.
Ostro! Dajesz, chudy, moc! Przechodź, Karol! Głowę mu wybieraj! Moc, chudy, moc, dawaj!
Jak to wyglądało? Właśnie też. Kurde, byłam akurat w publikacji i się malowałam.
Bark na szczękę, chudy! Bark! Nie daj mu wstać! Wybierz mu tą głowę, Karol! Tak, odwróć się, tak i przechodź.
Sorry, że
Kolano, kolano! Tak. Prawie przeszłeś, dawaj chudy, dawaj, dawaj!
Kładź, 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 tak!
Nie, Paweł miał, ale miał tak.
Chudy ma 2 punkty.
Za co?
Polismen.
Latane, zio.
Ten ma dwa.
No, Tomek, no.
Dajesz, dajesz, aktywnie, Karol.
Za 15 minut zamykamy rejestrację do kategorii Open niebieskich i białych pasów. Jeżeli ktoś się jeszcze nie zapisał i ma ochotę to zrobić, zapraszamy do stolika sędziowskiego. Dziękuję.
Karol, przegrywasz 2 punktami.
Sweep, chudy! Tak, idziesz, idziesz, idziesz! Idziesz!
No, w finale zawsze jest w dwóch sędziów.
Dajesz, Karol, aktywnie! Tak, wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Adam Górny oraz Cezar Kowalski z Jiu-Jitsu.
Wstawaj do góry, będziesz miał sweepa, wstawaj!
Zapraszamy do bramki. Walka w kategorii purpurowych pasów minus 70.
Tak! Dobrze, masz sweepa, chudy! Pięknie! Przechodź!
No bo usiadł.
Co, to jest zaliczone do sweepa, kurwa?
No. Znaczy jak był, najpierw był z góry, z dołu i wstał i usiadł na dupę, to punkty.
Aktywnie, Karol, aktywnie! Przechodź tej góry, uważaj!
Tak, wstawaj!
W gardę go chwycił, kurwa, nie?
No nie właśnie, ale najpierw był z dołu, a później z góry, a później wstał i usiadł na dupę, to był jest z dołu.
Karol, 2 minuty jeszcze! No przechodź, przechodź, chudy, tak! Idziesz! Dobrze! Wyciągaj tą nogę! Masz przewagę, chudy! Do duszenia, do duszenia! Tak, wyciągaj tą nogę, wyciągaj, Karol, wyciągaj! Stabilnie, chudy, stabilnie!
Wstań, wstań!
Tak, pięknie, dobrze, dobrze.
Punkty, tak!
Wstawaj do góry! Wstawaj, chudy!
No jak był z dołu, a wstał, nie? Ten czarny.
Ale wstał, balenia nie było. Za plecy, chudy, za plecy! Wyciągnij głowę! Głowę wyciągnij!
Zapraszamy także na stoisko, gdzie sprzedawane są koktajle na bazie acai.
Za plecy, chudy! Tak, pięknie! Whaczaj się! Rób punkty!
Można je kupić na smak zdrowe, także jeżeli ktoś ma ochotę, z boku mamy także specjalne stoisko.
Rób punkty, chudy, whaczaj się! Whacz się! Whacz się drugą nogą! Minuta ci została, Karol!
Dobra.
Chudy, przegrywasz, dawaj!
Sweep, pod nogę!
Tomek, wygrywasz, nie daj!
Dawaj!
Tomek, wygrywasz, nie daj!
Chudy, dawaj, wszystko! Końcówka, Karol, dawaj! Spręż się! Tak, idziesz, idziesz, idziesz!
Tak, Tomek, pięknie!
Góry, na kolana, idź za nim!
Artur Halica, Berserkers Team oraz Jan Walus, Rydel Jiu-Jitsu w kategorii purpurowe pasy minus 1-0.
O, Janek Walus od nas.
Zapraszamy na matę numer 4.
Janek od nas.
Gdzie?
Będzie walczył zaraz.
6, 7, 6.
Tak!
Wstawaj, wstawaj, Tomek!
Dawaj, Karol!
Lotar Banda oraz Filip Harkiewicz, Berserkers Team.
Pierwszy wstaniesz, masz punkty!
Zapraszamy do walki w kategorii Elita minus 76 kg.
Chudy, dawaj!
Kurwa, silny chuj, nie? To małe.
Tomek, no.
No, ja pierdolę.
Wygrałeś, Tomek! Brawo! Tak! Jest mistrzem Polski.
Tak?
Mistrzem Polski jest.
Złotowa?
Ta.